Pandora Gate. Co myślisz o tym, co wydarzyło się tak naprawdę, no, w naszej tutaj przestrzeni youtuberów?
Jedyny pozytyw, jaki widzę, to taki, że zaczęło się o tym mówić. Bo rzeczywiście zagrożeń, szczególnie dla dzieci w internecie jest ogrom i, nie, i, i mam wrażenie, że to tych problemów i tych kłopotów z dzieciakami związanymi właśnie i z hejtem w internecie, i z, z pedofilią w internecie jest tylko więcej i nikt tego nie zatrzymuje. Więc bardzo się cieszę, że ten temat w ogóle został podjęty, nie tylko przez prasę, ale też no akurat tak trafiło, że przy okazji wyborów również przez polityków, więc mam nadzieję, że będą stosowne i regulacje prawne, które, no, które po prostu ukrócą taki proceder. Ale znowu, no jakby widziałam zapisy tych rozmów, dla mnie jest to oczywiście przerażające i te rozmowy, skoro nikt ich nie podważa, no jednak dają mocny dowód, że było coś tam nie, nie tak, ale znowu, dopóki się nie jest tam, dopóki się nie przesłucha osób, które są podejrzane, ewentualnie oskarżone, dopóki się nie spojrzy na to w szerszym kontekście, nie przeczyta wszystkiego, to znowu jestem ostatnia, aby wyrokować w tego typu kwestiach.
Czyli nie jesteś za samosądami?
Absolutnie nie jestem, chociaż też mam świadomość, że w dzisiejszych czasach, aby dotrzeć do tych młodych ludzi, którzy mogliby być poszkodowani właśnie poprzez działania internetowe, czyli na przykład nieletnie osoby, które mogły mieć styczność z pedofilami, no to niestety pewnie najkrótsza droga do nich jest właśnie poprzez internet. Jest to przerażające, nie tak powinno być, ale domyślam się, że łatwiej takim osobom porozmawiać z jakimś youtuberem, z młodą osobą i powiedzieć o tym w internecie anonimowo, niż stawić się na prokuraturze. To jest trochę smutne. No mówię, nie tak powinno być, ale, ale rozumiem, dlaczego tak, tak jest.